Na uroczystości przekazania mieszkańcom dwudziestu nowoczesnych, ekologicznych autobusów. Witam wicemarszałka Wojciecha Drożdża, witam również gospodarza tej uroczystości, pana prezydenta Piotra Krzystka. Witam również radnych miasta, witam Krzysztofa Olszewskiego, założyciela i przewodniczącego Rady Nadzorczej spółki Solaris. Witam także prezesów szczecińskich spółek autobusowych. Witam jeszcze raz wszystkich Państwa, także uczniów i mieszkańców naszego miasta. Panie prezydencie, poproszę o głos.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w tym sympatycznym i szczególnym momencie, choć pogoda nam niezbyt dopisuje. Przed nami dwadzieścia wspaniałych autobusów. To cały czas realizacja programu poprawy jakości szczecińskiej komunikacji. Cieszymy się, że kolejne autobusy trafiają na nasze ulice. W tej chwili już możemy powiedzieć, że blisko połowa autobusów, które każdego dnia poruszają się po naszych ulicach, to autobusy nowe, niskopodłogowe, autobusy klimatyzowane, autobusy przygotowane do profesjonalnej obsługi pasażerów, autobusy, które z całą pewnością będą uprzyjemniały mieszkańcom Szczecina i tym wszystkim, którzy nasze miasto odwiedzają, podróżowanie po Szczecinie. Proszę Państwa, te autobusy to zakup sfinansowany w znacznej części ze środków Unii Europejskiej. Miasto Szczecin przygotowało program modernizacji taboru i ten program w ramach transportu metropolitalnego jest wspierany z Regionalnego Programu Operacyjnego i za to serdeczne podziękowania w kierunku Zarządu Województwa, pana marszałka Drożdża, który jest z nami, i w kierunku tych wszystkich, którzy pomogli nam przygotować ten projekt. W pięćdziesięciu procentach te autobusy są sfinansowane właśnie ze środków Unii Europejskiej. Cieszymy się, że są ekologiczne, cieszymy się, że spełniają najwyższe standardy europejskie. To oznacza, że Szczecin poprzez swoją komunikację miejską tą nasz, to nasze środowisko będzie zatruwał w jak najmniejszym stopniu. Do tego warto przypomnieć w tym miejscu o całym programie modernizacji taboru tramwajowego naszego miasta, bo już w listopadzie do Szczecina trafi pierwszy zestaw niskopodłogowy, a więc i nowe tramwaje będą w naszym mieście. Przygotowujemy się do kolejnego przetargu na zakup już większej liczby, w sumie około trzydziestu niskopodłogowych zestawów tramwajowych. Także i w tej przestrzeni na torach będzie również naprawdę dobrze, będzie dużo wygodniej i dużo sympatyczniej. Gratuluję spółkom tego zakupu, dziękuję prezesom za zaangażowanie w cały proces i myślę, że to nie koniec zakupów, dlatego że w tej chwili będziemy już w sposób systematyczny wymieniali kolejne w kolejnych postępowaniach przetargowych, tak aby w Szczecinie Coraz to pojawiały się nowe, nowe autobusy w miejsce tych, które już swój żywot powinny zakończyć. Dziękujemy również wykonawcom tych autobusów, firmie Solaris, która złożyła najlepszą ofertę i myślę, że te piękne autobusy są wizytówką również firmy w Szczecinie i będą naprawdę dobrze służyły nam wszystkim i też tym wszystkim wam, młodym ludziom, którzy każdego dnia tymi autobusami będziecie zmierzać do swoich szkół, do swoich zajęć. Jeszcze raz wszystkim gratuluję, dziękuję za zaangażowanie, no i kolejnych wspaniałych zakupów kolejnego taboru. Dziękuję bardzo.
Poproszę teraz o zabranie głosu pana Wojciecha Drożdża.
Szanowni Państwo, drodzy goście, drodzy mieszkańcy Szczecina, dzięki staraniom samorządowców, zarówno szczecińskich, jak i regionalnych, jak i wsparciu z Regionalnego Programu Operacyjnego, na naszych oczach dokonuje się rewolucja taborowa, nie tylko w historycznej stolicy Pomorza, mieście Szczecinie, ale również na terenie całego regionu. Cieszę się, że kolejne autobusy zasilą tabor szczecińskich przewoźników. I tak jak powiedział pan prezydent, nie tylko drogi, ale również szyny mogą spodziewać się w najbliższym czasie najnowocześniejszych pojazdów, z których powinniśmy być jako Szczecinianie dumni. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Poproszę teraz o zabranie głosu pana Krzysztofa Olszewskiego, założyciela i przewodniczącego nadzorczej, Rady Nadzorczej spółki Solaris.
Drodzy Państwo, dla mnie to jest chwila rzeczywiście szczególna. Szczecin w zasadzie to było pierwsze polskie miasto, które nasza firma miała na celowniku, to nie chciałbym powiedzieć, bo tak za bardzo militarnie zabrzmi, ale rzeczywiście o Szczecinie marzyliśmy jako o pierwszym. Zdarzyło się inaczej, dostaliśmy trochę po nosie, ale właściwie aż trudno to tak powiedzieć. W każdym razie Volvo było tutaj pierwsze i to nas jeszcze bardziej zmobilizowało do pracy. Pierwsze miasto w Polsce to był Poznań i potem o Szczecinie jakoś tak długo nie działo się nic, aż za wolą pana prezydenta nagle i bardzo szybko aż siedemdziesiąt dwa autobusy. To trzeba sobie wyobrazić, to jest czterdzieści pięć procent taboru szczecińskiego. Z tego jesteśmy ogromnie dumni i myślę, że to jest ta okazja, żeby naprawdę bardzo serdecznie podziękować za zaufanie. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, teraz bardzo ważna chwila, przekazanie, symboliczne przekazanie pojazdów mieszkańcom naszego miasta, przekazanie kluczyków do nowych, wspaniałych autobusów.
Miliona kilometrów na każdy. A jak on zostanie przejechany? Pół miliona kilometrów na każdy,
Proszę Państwa, zapraszam teraz do zwiedzania autobusów. Również rozpoczyna się festyn, podczas którego będą wykłady o bezpieczeństwie, o ekologii, a także konkursy dla, dla uczniów. Zapraszam serdecznie do zabawy.
Jeszcze jeden symboliczny akt. Ten oto jamnik symbolizuje naszą firmę. Produkujemy autobusy, które są niskopodłogowe, jak widać. Tutaj są krótkie nóżki. Autobusy mają być ekologiczne. Szczecin jako pierwsze polskie miasto zamówi najbardziej ekologiczne autobusy z silnikami E V. No i popatrzcie Państwo, jakie są sympatyczne. To symbolizuje stosunek naszej firmy do naszych kochanych klientów. Panie prezydencie, proszę bardzo.